W sercu średniowiecznej Europy w roku 1018 na wschodnich rubieżach Polski rozegrało się starcie, które jest jednym z największych sukcesów polskiego wojska w dziejach, a o którym niewielu słyszało. Mowa o bitwie nad Bugiem, która rozegrała się 22 lipca 1018 roku. Zwycięstwo w tej bitwie umożliwiło Bolesławowi Chrobremu pokonanie Rusi Kijowskiej i utrwaliło pozycję Polski w regionie. W tle wojny stały ambicje dwóch wielkich władców: Bolesława Chrobrego, przyszłego króla Polski, i Jarosława Mądrego, księcia równie potężnej co Polska Rusi Kijowskiej. Obaj byli postaciami wybitnymi. Do wyprawy na Ruś Bolesława sprowokowało uwięzienie w Kijowie jego córki, jak również spory terytorialne z Rusinami o ważne grody po obu stronach Bugu. Chociaż szczegóły bitwy są owiane mgłą tajemnicy, historycy zgadzają się, że Bolesław zastosował mistrzowską taktykę. Jest poranek 22 lipca 1018 roku. Bolesław i jego woje dochodzą do Bugu i stają na jego lewym brzegu. Z drugiej strony czeka już na nich armia kijowska. Bolesław, polski książę, przyszły król, zwany przez potomnych Chrobrym, czyli dzielnym, patrzy na tysiące ruskich piechurów, łuczników i konnicy.
By wygrać, musimy ich zaskoczyć. Rusini spodziewają się tradycyjnego starcia, chcą, byśmy zbudowali przeprawy i kiedy część naszych wojsk będzie po tamtej stronie, zaatakują i rozbiją nas. I musimy ich przekonać, że tak właśnie będziemy działać, a wtedy zrobimy to, czego się kompletnie nie spodziewają.
Chrobry rozkazał swoim ludziom rozpoczęcie budowy mostów przez Bug. Rusini świetnie wiedzieli, że zajmie to Polakom kilka dni. Rozsądnie oceniali więc, że bitwa jest jeszcze odległa. Większość z nich w luźnym szyku odpoczywała w pobliskim obozie. Nieliczni stojący przy rzece przekrzykiwali się inwektywami z polskimi wojami. Łucznicy ruscy starali się choć trochę uprzykrzać rozpoczęte przez Polaków prace przy przeprawach. Jednak to nie ta walka na słowa miała się okazać kluczowym wydarzeniem tego dnia. Zamiast stawiać czoła siłom Jarosława w otwartej bitwie, Bolesław zdecydował się na zaskakujący manewr.
Choć polski władca rozkazał zbudować przeprawy, to wcale nie planował ich użyć. Miał bowiem w głowie zaskakujący manewr, który w jego zamyśle miał rozbić całą armię kijowską przy minimalnych stratach.
Mój panie, budujemy przeprawy zgodnie z twoim rozkazem. Rusini obserwują cały czas naszą pracę i wygląda na to, że dobrze się bawią i w ogóle nie boją.
Doskonale. Niech myślą, że znają nasze plany. Niech nasi ludzie w ukryciu przygotowują się do przeprawy wpław. Zaskoczymy ich, kiedy najmniej się tego spodziewają i są kompletnie nieprzygotowani do walki.
Panie, wykonamy każdy twój rozkaz, ale czy jesteś pewien, że przeprawa wpław to najlepszy plan? To ryzykowne, nawet bardzo. Rzeka jest rwąca, a wojska Jarosława liczne i bardzo blisko.
Właśnie dlatego to zrobimy, bo oni nawet nie podejrzewają, żebyśmy mogli.
Prawdziwa strategia Bolesława była bardzo przebiegła. Choć obie armie były porównywalnej wielkości i liczyły po kilka tysięcy wojów, to broniący się w bitwie wymagającej przekroczenia rzeki mają ogromną przewagę. Chyba że nie byliby do obrony przygotowani, a nie byli. Dlatego polski władca zdecydował się na tak niespodziewany i ryzykowny manewr. Mógł wszystko wygrać albo zakończyć wyprawę całkowitą klęską.
Wojowie! Dziś napiszemy historię. To nasz moment. Ruszajmy.
Nagle wydawałoby się wbrew zdrowemu rozsądkowi wojska Bolesława ruszyły, by przeprawić się przez Bug wpław. To był ruch tak nieoczekiwany, że zaskoczył całkowicie wojska Jarosława Mądrego, które nie były przygotowane na walkę tego dnia. Niespodziewane przekroczenie Bugu przez polskie wojsko spowodowało prawdziwy popłoch w szeregach Rusinów. Zanim zdążyli zebrać szyki obronne, Bolesław i jego wojownicy byli już po drugiej stronie i wkraczali do obozu Rusinów. Mieli już taką przewagę, że armia kijowska stawiała już tylko minimalny opór. Wojska ruskie rozpierzchły się, a książę Jarosław uciekł bez walki. Zwycięstwo tego dnia było miażdżące. Starcie nad Bugiem, zwane też bitwą pod Wołyniem, zakończyło się imponującym triumfem Bolesława Chrobrego. Droga do Kijowa była otwarta i wkrótce, 14 sierpnia 1018 roku, polski władca kroczył już ulicami tego miasta.
Wojna zakończyła się zwycięstwem, które umocniło pozycję Polski i samego Bolesława w regionie. 1018 rok przyniósł zarówno pokój na wschodzie, jak i na zachodzie. Zabezpieczył też młode polskie państwo przed wojną na dwa fronty, z Rusią Kijowską i po pokoju w Budziszynie z Cesarstwem Niemieckim. Władcy Polski i Rusi Kijowskiej już rok później znaleźli porozumienie i do śmierci Bolesława w 1025 roku wschodnia granica Polski była zabezpieczona. Samo zwycięstwo nad Bugiem nie tylko świadczyło o strategicznym geniuszu i umiejętnościach taktycznych polskiego władcy. Jest ono jawnym i czytelnym dla naszych sąsiadów pokazem siły i determinacji rodzącego się państwa polskiego. Bitwa nad Bugiem pozostaje też znakomitym przykładem, że przebiegłość i odwaga mogą zadecydować o wyniku nawet najbardziej nierównego starcia.